Niech pocieszy Cię fakt tego, że przyjście do Jezusa, przyjście do Jego obecności będzie wymagało od Ciebie wysiłku. I wczoraj czytałam w Ezechiela tak ciekawą historię, że aż poszłam się po prostu nią podzielić od razu, bo dała mi niesamowite objawienie tego, jak przyjście do Jezusa, przyjście ogólnie do obecności Bożej będzie wymagać od nas często wysiłku. Więc jeżeli jesteś osobą, która jakiś czas nie spędzała w ogóle czasu z Bogiem, trudno Ci jest wejść do tej obecności i albo jesteś osobą, która myśli o tym, żeby pójść do kościoła chrześcijańskiego, żeby mieć wspólnotę, ale czujesz, że wymaga to od Ciebie zbyt dużego wysiłku, na przykład ze względu na rodzinę, to wysłuchaj tego do końca, bo myślę, że to będzie takie przełomowe dla Ciebie, jeżeli to przyjmiesz. Hej, ja jestem Dagmara i działam ewangelizacyjnie w social media i jeżeli podoba Ci się content, który tworzę, to możesz to wspierać finansowo poniżej w linku. Jestem bardzo wdzięczna za każdą wpłatę. Twoje wsparcie też umożliwia mi to, żeby bardziej się skupiać na tym, co chcę robić w internecie, więc jeżeli chcesz to błogosławić, to masz do tego opcję i oglądaj dalej. Przeczytałam ostatnio w Ezechiela czterdzieści siedem i dało mi to też takie objawienie, nie, nie jakby dotyczące tego, żeby teraz nauczać i w ogóle rozkładać na czynniki pierwsze, ale takie objawienie przyjścia do obecności Bożej, jeżeli masz z tym problem, jeżeli jesteś osobą, która chce przyjść do kościoła, chce przyjść do obecności Bożej, ale czujesz, że wymaga to od ciebie zbyt dużego wkładu własnego, po prostu twojej siły, to wysłuchaj tego, bo to była naprawdę przełomowa historia, którą przeczytałam. Było napisane o tym, dam taką parafrazę, gdzie Ezechiel był poprowadzony przez, tam było napisane The Light of Man, pewnie jakiś anioł, albo nazwijmy to, że Bóg go poprowadził do rzeki i powiedział mu, zanurz się teraz w tej rzece, i ta rzeka sięgała tylko do kostek na początku. Ale ten anioł, czy ten Light of Man, który zabierał go dalej, mówił, poszerzę to o tysiąc łokci, wejdź głębiej. Ale było tam użyte takie słowo, które mnie okropnie, w sensie w pozytywnym znaczeniu, bardzo dotknęło, bo było tam napisane słowo wade. Nie wait, czyli nie, że czekać, tylko W A D E, że mm, napierać, czyli jakby dać coś od siebie, że było to wymagające dla Ezechiela, żeby do tej wody wchodzić, że on musiał starać się jakby przyciskać przez... Mm, no, po prostu napierać na tą wodę, napierać w tej wodzie, żeby dostawać się głębiej i głębiej i głębiej. I to, jak to mnie pokrzepiło, że czasami ty się zastanawiasz, dlaczego to jest ciężkie, żeby dostać się do obecności Bożej, żeby przyjść do obecności Bożej, żeby przyjść do kościoła, żeby przyjść do modlitwy, żeby przyjść do Słowa Bożego. Dlaczego to jest takie ciężkie? Dlaczego czujesz, że musisz napierać, żeby w tym miejscu być? Bo to jest duchowa rzecz. Bo kiedy idziesz w coś, co jest zgodne z wolą Bożą, często są jakieś przeszkody, często są jakieś obstacles, można powiedzieć. I pokrzepiające jest to, że nawet w Biblii o tym jest napisane i że Bóg dał taką historię nam, żebyśmy też byli zachęceni tą historią, Później było niesamowicie napisane o tym, że kiedy Ezechiel już wszedł na wyższą, wyższą, większą głębokość, gdzie ta, mm, ta głębokość sięgała bodajże waist, czyli do bioder. Wysłuchajcie tego, to ma sens. To było napisane o tym, był tam taki odnośnik, który pisał o tym, że to miało symbolizować, że my się zbliżamy do Boga w modlitwie, czyli już nie polegamy na, na samych sobie, tylko wołamy do Niego o pomoc w wielu, wielu kwestiach. I ten odnośnik też był dla mnie taki pokrzepiający, bo co jeśli na przykład to wymaga i Twojego wkładu, ale jednocześnie takiego zawołania do Boga, żeby On Ci dał siłę na przykład przyjść do obecności Bożej, która jest w Jego prawdziwym, żywym Kościele. Mimo tego, że wymaga to od Ciebie jakiegoś wysiłku, czasami fizycznego, bo możesz mieć daleko do tego kościoła, czasami mm, jakieś tam są przeszkody i tak dalej. Czujesz, że musisz coś od siebie dać, żeby być w Bożym miejscu. Tak samo jak musisz coś od siebie dać, czyli wiarę, żeby w ogóle mówić o Jezusie i żeby szczerze nagrywać jakieś filmy. To też nie jest tak, że... Znaczy często jest tak, że mm, po prostu biorę telefon i nagrywam, ale często ode mnie też wymaga to jakiegoś wkładu, przede wszystkim wiary. Tego, że moje słowa są okej, mają moc, że Pan mnie do tego powołuje, jakby to wymaga ode mnie wiary. Nie, nie robię tego, mm, jakby to powiedzieć, bez rozmyślania nad tym, a co z tego będzie, a czy to ma wpływ. Często mam takie podejście i to też wymaga ode mnie wiary, żeby i takiego napierania w to, co robię, więc żebyście byli pocieszeni. Nagrywam o Jezusie w social media, działam ewangelizacyjnie, ale często wymaga to ode mnie po prostu wiary i napierania na to, że okej, jakby nie czuję, ale jest napisane, że tego, kogo Bóg posyła, temu daje ducha bez miary, więc here I am, God. I tam było coś niesamowitego później napisane o tym, że znowu o tysiąc łokci pogłębił tą, ten anioł tą wodę i powiedział Ezechielowi, żeby wszedł głębiej, ale Ezechiel tam napisał, że to była tak głęboka woda, że nie mógł jej przejść. To nie była już woda, którą możesz przejść, musiałeś tę wodę przepłynąć, czyli musiałeś w nią wejść całkowicie. I ja to widzę tak, że czasami naszym wejściem, nie wiem, do kostki w tę wodę Ducha Świętego, w tę rzekę wody żywej, jest to, że przychodzimy na przykład i słuchamy o Jezusie, słuchamy o tym, jak ktoś głosi nam. Po prostu słuchamy, ale nic z tym nie robimy i głębiej wchodzimy do tej wody, która dla mnie jest symbolem Ducha Świętego. Głębiej wchodzimy, kiedy jakby zanurzamy się też w modlitwę i robimy coś z tym, co usłyszeliśmy, ale najgłębiej jak możemy wejść, to jest przyjście do obecności Bożej i oddanie swojego życia całkowicie Jezusowi, mimo tego, że wymaga to od Ciebie wysiłku, bo nawet tam było słowo, które jakby poświadczało, że to napieranie na jakby wejście do tej rzeki było wymagające, przynosiło trud. I szczerze, kiedy ja o tym myślę, to mnie to nie zniechęca, tylko mnie to zachęca, że w Biblii nie jest napisane o tym, że będzie łatwo. I to jest najbardziej zachęcająca rzecz na świecie, bo czasami czujesz, że jest trudno, nie wiesz, dlaczego jest trudno i wiecie, nie chodzi mi tutaj o takie momenty, jak faktycznie jest jakaś konsekwencja czy, czy cokolwiek, ale czujesz, że jest ci trudno zbliżyć się do Boga i zastanawiasz się dlaczego. Czujesz, że jest ci trudno na przykład wejść w ewangelizację i zastanawiasz się dlaczego. I tam było napisane słowo, które świadczyło temu, że będzie opór.
Że będziesz musiał napierać na to, że będziesz musiał w to wejść, że będziesz musiał się w to zanurzyć, że to wymaga od ciebie wysiłku, którego nie chcesz dawać, bo często mamy tak, i ja też tak mam, I get you, często mamy tak, że kiedy czujemy, że coś od nas wymaga wysiłku, to czujemy, że to nie może być Bóg, że wszystko, co mm, jakby co jest Boże, nie wymaga od nas żadnego wysiłku i mamy takie myślenie często jako chrześcijanie, że na przykład kiedy chcesz iść do kościoła, powinieneś to czuć, kiedy chcesz się zaangażować w kościół, powinieneś to czuć, kiedy chcesz cokolwiek zrobić dla Jezusa, powinieneś to czuć. Jakby nie chodzi mi tutaj o to, żeby robić sobie takie rzeczy wszystkie, które chcemy na świecie i mówić, że o, Bóg mi kazał, ale takie rzeczy jak głoszenie Ewangelii, takie rzeczy jak dzielenie się swoim świadectwem. Jakby masz świadectwo, jeżeli jesteś nowonarodzoną osobą, masz świadectwo i to będzie wymagać od ciebie wait, czyli takie nie wait, czyli nie czekać, bo to już była, by była prokrastynacja, okej, tylko takiego napierania na to. Nie czujesz. Często nie będziesz tego czuć. Często nie będziesz tego czuć, żeby iść do Słowa Bożego, iść do modlitwy, iść do uwielbienia, nie wiem, powiedzieć swoje świadectwo, nagrać swoje świadectwo. Ty nie będziesz tego od razu czuć. To będzie wymagać, wymagać od ciebie napierania na to. Więc jeśli jesteś w takim momencie i chcesz się zdecydować, żeby napierać na to, żeby być blisko Boga, blisko obecności Bożej i nie wiesz, gdzie zacząć, jestem w stanie ręczyć tylko i wyłącznie za swoją wspólnotę, w, w której ja jestem, bo to by było dziwne, gdybym zapraszała ludzi do domu, w którym ja nie mieszkam i mówiła, przyjdźcie tam. Więc uważam, że jest bardzo dużo fajnych kościołów, ale zachęcam do dołączenia do kościoła, w którym ja wiem, jakie mam owoce i widzę owoce, więc jestem w stanie poręczyć za niego, jestem tutaj zakorzeniona. Więc jeżeli jesteś z Warszawy, Rzeszowa albo Katowic, możesz dołączyć do niedzielnego nabożeństwa, które jest w tych trzech lokalizacjach. I co? Napieraj. To nie będzie łatwe czasami. Często będziesz mieć jakiś opór, żeby przyjść do kościoła. Często będziesz mieć jakiś opór, żeby przyjść do Jezusa. Naprawdę. I to mogę Ci obiecać, <laughs> bo sama tego doświadczam. Ale im bardziej jakby w tym jesteś, tym łatwiej Ci jest później, ale na początku to będzie wymagać od Ciebie wysiłku i nie daj się z tego okraść. Nieważne, ile wysiłku to od Ciebie wymaga. Nie daj się z tego okraść, żeby przyjść do obecności Bożej, żeby oddać swoje życie Jezusowi w stu procentach i żeby rozpalić się dla Niego, nawet jeżeli to wymaga od Ciebie wysiłku i myślisz, że to nie może być Bóg, jeżeli wymaga to od mnie wysiłku, to może być Bóg. <laughs> To może być Bóg. Więc no, jeśli podoba Ci się to, co robię w internecie, to możesz to wspierać finansowo poniżej, to mi daje szerszy rozwój, mogę tutaj działać, to mnie motywuje, żeby bardziej <laughs> działać w social media, bo chciałabym, żeby to się stało też takim moim głównym źródłem, że działam po prostu ewangelizacyjnie. Jeżeli ktoś ma jakieś y, wątpliwości co do tego, jest o tym werset, że Pan ustanowił, że ten, kto głosi Ewangelię, z Ewangelii może żyć. To nie jest przymus, to nie jest coś, co trzeba robić, to jest coś, co ewangelista może wykorzystać po prostu, żeby, jakby to jest jego prawo, w sensie osoby, która ewangelizuje, to jest prawo, ale Nie jest to coś, co jest przymusowe i teraz ktoś musi. Jeżeli czujesz to na sercu, jeżeli chciałbyś błogosławić to, co robię, jeżeli tobie się to podoba i widzisz w tym potencjał na przyszłość <laughs> i jeżeli masz wiarę w to, że to, co robię w internecie, będzie wydawać owoc i tak dalej, to ogromnie mnie to będzie cieszyć, jeżeli będziesz to wspierać finansowo, a ja będę mogła się na tym bardziej skupić. Więc dziękuję Ci za oglądanie. Możecie napisać też tematy, które macie na przykład w komentarzu. Pamiętajcie, że niedzielne nabożeństwo macie w opisie napisane. I co? I do zobaczenia, jeżeli obejrzeliście do końca ten film. Chwała Panu. Mam nadzieję, że tak.